A teraz będzie o gniewie. O gniewie, o nienawiści, o żalu, o, do, o frustracji, rozczarowaniu, bo e, często się słyszy, że jak e, ktoś sobie już poradził z przeszłością, to powinien być spokojny, z szacunkiem e, do wszystkich i tak dalej, że nie powinien właśnie czuć tych czy ciężkich emocji. A ja wiem, że mam do, do tych emocji e, święte prawo, dlatego że ja te emocje czuję w sobie dopiero właśnie odkąd sobie to wszystko uświadamiałam, odkąd sobie to wszystko przypominałam. Ja latami wszystkich usprawiedliwiałam. Jak właśnie wrócę tutaj do mojego drugiego męża, to pamiętam, jak właśnie na początku mojej terapii zaczęłam skarżyć na Marcina, bo wcześniej go bardzo gloryfikowałam, wcześniej cały czas podkreślałam, jaki to on miał wybitny talent, jaki to on był. Dlaczego to robiłam? Bo zawsze myślałam sobie, że nie mogę mu źle życzyć, bo przecież jest z nim Xavier. Że przecież ten Xavier tego ojca potrzebuje. I nigdy nie kierowałam w jego stronę e, takich właśnie ciężkich emocji. A teraz powiem może, dlaczego odeszłam od mojego drugiego męża. Dlatego, że żyłam w tak dużym strachu przez te wszystkie lata o dzieci, o mnie. Właściwie o mnie to nie. Ja do niego czułam ogromną nienawiść. Ogromną nienawiść, której w żaden sposób nie objawiałam, dlatego że po każdej jego agresji miałam nadzieję, że on taki nie jest, że on taki nie jest. Tym bardziej, że tak mnie na początku, tak po prostu na początku mną zmanipulował, że miałam zupełnie inny obraz przez niego przedstawiony, a później mi zagroził, że właśnie e, jak mu powiedziałam, Marcin, w końcu ktoś zobaczy, w końcu ktoś zareaguje, bo Xavier miał siniaki na buzi, to Marcin mi właśnie powiedział wtedy, że to przez stres, przez ciężką pracę, przez to właśnie, że mama Xaviera nie żyje, że on no, przecież się nią opiekował w trakcie choroby i cała ta reszta. I właśnie skończył tym, że, że on nie może mieć sprawy karnej, bo straci prawo do wykonywania zawodu. Ja pamiętam, jak wtedy właśnie było to, to kolejne przeniesienie, o którym mówię. Jak mnie to przeniosło wtedy do Piławy, jak mi mama zabroniła właśnie mówić. Więc ja mam prawo czuć do niego gniew, żal, złość, nienawiść, mam prawo, bo dopiero teraz przeżywam te emocje, a ja właśnie odeszłam od niego, bo wiedziałam, że ja go za chwilę po prostu zabiję, że po prostu za chwilę zabiję go.
Bałam się po prostu przy nim zostać, bo wiedziałam, że któregoś dnia to po prostu zrobię. Że nie wytrzymam już tego. Że już nie dam rady. <clears throat> Życie z osobą przemocową jest okropne. Chociaż ja wiem, że Marcin wyniósł to z domu. Każdy z nas wynosi coś z domu. Tylko że jedno z dzieci zostaje ofiarą, a drugie właśnie zostaje agresorem w życiu. A ja przez ciebie, Marcin, zostałam agresorem. Przez ciebie. Odeszłam od ciebie, bo inaczej bym cię już z tego strachu i z tej pogardy, nienawiści do ciebie zabiła. Bo byłeś człowiekiem słabym, który potrafił jedynie bić i upokarzać i poniżać. I myślałeś, że masz do tego święte prawo, bo jesteś kurwa magister inżynier. A ja nie. I dlatego to robię. I mam prawo. I nie boję się ciebie. Mam od ciebie y, już właśnie y, pismo od twojej adwokat. Serio? Teraz? Myślisz, że ja się ciebie boję? Nie. Nie, Marcin. Zapłacisz za to, co mi zrobiłeś. Wszyscy się dowiedzą. Kiedyś się twoi inwestorzy dowiedzieli, z jakim długiem mnie zostawiłeś. A teraz się wszyscy dowiedzą, bo wstydziłam się przyznać do tego, jaką miałeś prawdziwą jeszcze twarz. Czas wielkich rozliczeń. Oddychaj.